Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Call of Duty Modern Warfare 2 Remastered.
In position. On your go.
Это ли?
Misja Lepsze jutro było wczoraj.
Вижу морской воздух.
Po cichu zlikwiduj strażnika. Rozpoczynamy dokładnie w tym miejscu, gdzie pożegnaliśmy się w odcinku poprzednim.
Хватит ныть, а? А чечнев любишь, то волбоше отмечаться на ня, а не управляем видел, как то ехать прицел волот.
Także będziemy musieli chyba do niego podpłynąć, ale martwię się o tego drugiego, który jest właśnie przed nim.
Всего-то за шутку.
Czy on nas czasem nie zauważy?
Да, нужно быть осторожно с этими ребятами.
No ale spróbujemy to delikatnie zrobić.
Они тоже ненавидят это государство.
Ciekawe, czy się uda.
Хорошую работу трудно найти в эти дни.
No chyba tak. O właśnie, tego się spodziewałem, że nasz kompan z drugiej strony zlikwiduje tego drugiego. Także fajnie nam się misja rozpoczyna. No i są już nasi, zobaczcie.
Two hostiles down in Section 1 Alpha. Moving up to Section 2.
Roger that, Hotel 6.
Dobra, kolejny cel. Nowe cele, zabezpiecz zakładników. Pozostało 6, o kurcze.
Keep it tight, people.
Ciekawe, czy musimy to zrobić wszystko po cichu, czy nie. Bo wszystko wskazuje na to, że chyba tak.
Ready weapons.
Przygotować broń, będzie strzelanina, najprawdopodobniej.
Move up.
Dobra, no to idziemy.
Got a visual by the railing. 3 to engage. Suppressed weapons only.
Tylko broń z tłumikiem, słuchajcie. To musiałbym się, kurde, przełączyć chyba. Mamy tłumik założony. Ładnie. Dobra, tylko gdzie oni są? Mamy podążać za kimś. Dobra, widzę chyba tam gościa. To jest nasz czy nie nasz? Nie nasz. Dobra, chyba go zlikwiduję. Przynajmniej spróbuję stąd. Mam nadzieję, że mi się uda. Chyba się udało.
We're clear.
Civilian hostages at your position. Watch your fire.
Roger that. Team 1 moving to breach.
Dobra, mamy trochę drzwi do zeszturmowania, jak widać. Jedne, drugie tam dalej. No nic, to chyba próbujemy. Przytrzymaj X, aby przeprowadzić szturm. Oj, będzie szybka akcja chyba. Serio? Ja myślałem, że będzie łatwiej. O kurde, ale ich tutaj jest.
We're clear.
Czysto. Ładnie poszło.
Hostages secured in Section 2 Echo.
Pozostało dwóch zakładników, czyli w tym pomieszczeniu mieliśmy prawdopodobnie czterech.
Roger that, Hotel 6. Team 2 will secure an evac. Continue your search topside.
Okay, move upstairs.
Tutaj wam powiem, że mogłem śmiało użyć drugiej broni bez tłumika, bo i tak wiedzieli
Control, we're advancing to deck 2.
Get topside. We got this area covered.
po tym, jak tutaj forowaliśmy o nas. Czy ja mogę sam uwolnić ich? Nie bardzo. Pewnie nasi będą to robić. Ale wejście mieliśmy fajne, dobra. No to idziemy dalej. Szukamy jeszcze dwóch zakładników.
Get topside. We got this area covered.
Idziemy na górę, jeszcze wyżej. No dobrze, tylko teraz chyba trzeba jednak broń z tłumikiem wyposażyć.
Eyes open. Watch your sectors.
Dopóki nie będzie kolejnego szturmu, przynajmniej będziemy się nią posługiwać. Chociaż ten scope mi tutaj nie do końca pasuje.
Enemy helo patrolling the perimeter. Keep a low profile, Hotel 6.
Roger that.
No ale akcja przebiega fajnie, fajnie jest misja zrobiona.
Enemy helo, get down.
Oho. Jakiś śmigłowiec przyleciał? Na pewno nie był to nasz śmigłowiec. Dokąd teraz? Kolejne drzwi?
Hotel 6, more hostages are at your position.
Kolejne.
Copy that.
Dobra, myślę, że tutaj śmiało mogę zmienić broń, mam nadzieję przynajmniej, bo dowiedzą się o nas i tak, jak tam wpadniemy. Ale mamy dwoje drzwi do wyboru. Ciekawe, co by się stało, jakbym tam poszedł, nie wiem, ale spróbujemy od tych. Dobra, oby się udało teraz. Ja myślę, że teraz jest dobrze.
Clear.
Ładnie, cel osiągnięty.
Control, all deck 2 hostages secured.
Jest chyba dwóch ostatnich. Dobra, co dalej? Dokąd teraz?
Enemy radio. I think we're gonna have company, sir.
Radio wroga.
Set up a plan B. Get some C4 on those bodies.
Czas na plan B, podłóż C4.
Go.
Okej, przy tych ciałach.
Get C4 on those bodies ASAP.
Podłóż C4 pod zwłoki, nowe cele.
We don't have much time.
No dobra, podkładamy w takim razie. Raz. Niezły plan.
C4 placed, sir. Get to an elevated position. We'll ambush them when they discover the bodies.
Cel osiągnięty. Dokąd teraz? Bo musimy uciekać. Albo się schować. Na górę, czyżby? No dobrze, ale dokąd? Dokąd? Ja wejdę też tam, najlepiej będzie.
There's the patrol. Hold your fire until they're close up.
Dobra, teraz się położymy. Będziemy obserwować. Czy tam była broń? Tu jest chyba jakaś broń i to jest snajperka.
Stand by.
Dobra.
Stand by.
Dostaniemy hasło na pewno, kiedy to wysadzić. Uwaga.
Plan B. Do it.
Już. Ładnie.
Control, this is Hotel 6.
Wysadziliśmy ich chyba wszystkich.
Our cover's blown.
Copy that.
Ale włączył się alarm, nie jest dobrze.
Helo still indicates hostages and possible explosives on the top deck.
Jednak stąd jest lepsza widoczność, dobra.
Your team needs to secure that location before we can send in reinforcements to handle the SAM sites.
Wow, ale tutaj biegnie.
Over.
Roger that. We'll call in for exfil at LZ Bravo.
Nie wiem, czy ta snajperka by się teraz nie przydała.
Take company to take the top deck ASAP so they can send in the Marines.
Zajmij nadbudówkę z dźwigiem na górnym pokładzie.
Move.
Nowe cele. Chyba będziemy musieli użyć tej snajperki, kto wie. Nie wiem. Mogę zmienić w sumie broń. O właśnie, zrobimy to w ten sposób. Spróbujemy sobie strzelić.
Ładnie. Dobra. Gdzie musimy się przemieścić? To jest pytanie. Będę musiał stąd zejść. No dobra, w takim razie będziemy musieli to zrobić ostrożnie. Gdzie są ci ludzie wszyscy? Tam są. Może warto postrzelać sobie z lepszego karabinu snajperskiego. Kurde, chybiłem, niedobrze. Serio? Tak ciężko mi trafić? Jeszcze jak byłem na górze, było o wiele lepiej. Dobra, tam jest jeden. Patrzcie, się nie mogę trafić. Tak jakby coś mnie tam mniej więcej, czego nie widzę, przeszkadzało. Czyli nie do końca chyba z moim celem jest coś nie tak. Zobaczymy, jak gościu wyjdzie. Możemy sobie wstrzymać oddech w razie czego. Walą mi tu granata, niedobrze. W takim razie będziemy bliżej, więc zmasakruję ich karabinem. Po prostu. Gdziekolwiek by byli. Dobra, leży gościu. Ale słyszę kolejnego, no właśnie. Osiągnięto punkt kontrolny. Idziemy, idziemy. Dobrze, że nie idę sam przynajmniej. Zawsze to raźniej.
Hotel 6, hostages from lower decks are being extracted by Team 2. Proceed to the top deck ASAP to secure the rest.
No dobra. Co teraz?
Over.
Copy that. We're working on it. Out.
To są wszyscy nasi tutaj, no dobrze. Jest McTavish. Są kolejni.
I got eyes on target.
Enemy helicopter, get down, get down!
O kurde, to jest helikopter wroga. Uciekajmy. Tu będzie dobrze chyba. Może granat?
Take him down.
Dobra. No jeszcze jeden.
Contact, 1 o'clock.
Ładnie. Ale nadal mamy helikopter, kurde, na karku. Niedobrze. Jeszcze? Tam są?
That helo is down. Take it out with some rockets.
Kurde, skąd oni strzelali? Nie zauważyłem. Gdzieś jakiś gościu musi być.
Cover me!
He's breaking from cover.
Co jak co? Nie wiem, gdzie on był tam z tyłu. Jest śmigłowiec, ale nawala, masakra. Tu są nasi. Co z helikopterem?
Take down that chopper.
Kurde, jest na wprost.
Look for some rockets.
Zniszcz ten śmigłowiec, poszukaj rakiet, okej. Czyli będę musiał i tak chyba wybiec z pomieszczenia. No dobra, to... No nie, nie zaryzykuję, poczekam.
W każdym bądź razie muszę to zrobić.
Firing AT-4.
Dobra, tutaj mnie nie powinien dopaść. Co dalej? Tam się muszę dostać. Chyba.
Find some heavy ordnance to take down that bird.
Poszukaj broni ciężkiej, zestrzel zastrańca. Dobra, spróbuję. To może jednak faktycznie tutaj w środku będzie jakaś broń. Może Stinger byłby. Mieliśmy już z nim okazję do czynienia w poprzednich odcinkach. Czekajcie, wydawało mi się, czy coś było. O kurde. Może to nie jest Stinger, ale też podobne.
By the chopper.
Dobra, musimy rozwalić teraz ten śmigłowiec, gdziekolwiek on jest. Ja go w sumie nie widzę, tam jest. Czy to wystarczy? Chyba nie bardzo. Podejdę bliżej, żeby nie chybić. Kurde, on jest teraz źle spozycjonowany. Chociaż przemieszcza się, czyżby? Tam jest. Dobra, próbuję. Ładnie. Rozwalony.
The clock's ticking. We need to get topside and secure any remaining hostages before we call in the Marines.
Rozwalony. Czas ucieka. Dobra. Wow, wow, wow. Chyba sobie jaja robicie.
We can flank through these hallways.
Ale obrywam. Dobra, muszę się zregenerować. Go, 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 go. Kto to nawala i skąd? To jest pytanie. Na górze jest gościu. Był gościu. Idziemy dalej. Musimy wejść coraz wyżej, bo przecież musimy się dostać do dźwigu. Tędy. Znowu są tutaj wyrzutnie. Dobra, to stąd do nas strzelano wtedy na dole. Patrzcie się, jest ta siatka. Czy będzie więcej śmigłowców? To jest pytanie. Dobra, tam jest ich o wielu więcej. Dobra, wszyscy chyba leżą, mam nadzieję. Jeszcze? Jeszcze. Cały czas przybywają, nie wiem skąd się biorą. Patrzcie się. Dobra, tamten już jest załatwiony. My musimy chyba wyjść stąd całkiem. Na to wygląda. Jeszcze wyżej, patrzcie się.
Let's go. Those hostages aren't going to rescue themselves.
Dobra, chyba tędy. Nie jestem pewny, ale droga chyba tylko i wyłącznie tutaj prowadzi. Dźwig jest blisko. Ciekawe, co jeszcze będziemy musieli zrobić. Cały czas kogoś słyszę za nami.
Enemy is popping smoke.
Oho. Dobra, mamy kolejne chyba drzwi do zeszturmowania, więc będzie tam jeszcze więcej zakładników. No mam nadzieję, że ten granat, no właśnie, mnie nie zabije. Byłem za przeszkodą. Dobra, gdzie oni są? Bo nie widzę nikogo. Tutaj jest jeden. Jest i drugi. Ale słyszę chyba trzeciego gdzieś z tej strony. Wszyscy chyba leżą. Kurde, mała widoczność tam jest, nikogo nie widać, a pewnie tam siedzą. Mogę tam chyba to zniszczyć, nie jestem pewny. Nie mogę.
Dobra, gdzie wy jesteście, kurde? Wow, co tam nawala? Dobra, ktoś ewidentnie strzela z rakiety. Kurde, nikogo nie widzę i to jest najgorszy granat, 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 granat. Pójdę naokoło jednak. I miejmy nadzieję, że nie będę tego żałować. Dobra, tam jest gościu.
Hotel 6, be advised, hostages have been confirmed at your location along with possible explosives.
Leży. Słychać kolejnego.
Over.
Ojej! W tym dymie nic nie widać, ale oni tam są.
All teams check the fire. What's behind these doors?
Rzucę granat w ciemno. Jeszcze jednego. Dobra, wchodzę. Ale ciemno. A właściwie nic nie widać. Ograniczona widoczność. Boję się trochę, że zaraz mnie tutaj załatwią.
Target neutralized.
Dobra, słyszę, ale nie widzę. Słyszę, ale nie widzę. Ło! Widzę. Ale fart. Dobra, cokolwiek i ktokolwiek tutaj siedzi, na pewno będzie ciężko. Osiągnięto punkt kontrolny. Okej, tyle dobrego, ale nic mi to nie da za bardzo, skoro ja i tak tam nie mam widoczności. Co tutaj się dzieje, kurde? Aj, to był nasz! Dobra, jest w miarę dobrze. Będziemy szturmować. Przeładowana broń, przeładowana. Gotowi? Wchodzimy. O kurde, ten to mnie tutaj prawie doszedł. I chyba po wszystkim. Ale beczek tutaj jest.
Room clear. Control. All hostages have been secured.
O, jakbym tak trafił w beczkę, to by było po nas.
I repeat, all hostages secured. Proceeding to LZ Bravo.
Ale mamy wszystkich zakładników zabezpieczonych.
Over.
Good job, Hotel 6. Marine reinforcements are inserting now to dismantle the SAM sites.
Przejść na lądowisko śmigłowców, nowe cele, czyli będziemy się chyba ewakuować.
Get your team ready for phase 2 of the operation.
Wszystko wskazuje na to, że będziemy mieli zaraz koniec misji.
Out. Hunter 2-2, this is Punisher Actual.
Najprawdopodobniej.
Go plat secure.
Oczywiście zobaczymy.
All EOD teams are cleared for landing. Roger, Punisher.
Tędy będziemy chyba wychodzić.
Hunter 2-2 copies all.
Punisher, this is Phoenix 1-1, flight of two F-15s en route to grid 257221 for SEAD mission.
Ale to nie koniec. Zobaczcie, jeszcze coś się będzie działo.
Requesting sit rep, over.
Czy to są nasi?
Phoenix 1-1, Punisher.
Nie wiem.
Blue sky.
Ale na to wszystko wskazuje.
I repeat, blue sky.
Przecież muszą przylecieć i po nas, i po naszych zakładników, których uwolniliśmy.
Come to heading 240 and continue on course to target area. Good hunting, over.
Zobaczmy.
Phoenix 1-1 copies. Out.
Dobra, myślę w takim razie, że to będzie koniec misji. A jako że nam się tutaj automatycznie rozpoczyna zawsze kolejna misja, to myślę, że się pożegnamy zaraz tutaj. Także ja wchodzę do śmigłowca, kończymy odcinek i oczywiście słyszymy się w kolejnym odcinku z Call of Duty Modern Warfare 2 Remastered przy kolejnej misji. Ale jeszcze zanim to zrobimy, to zobaczmy, jaka to będzie misja i obejrzyjmy sobie wprowadzenie.
Punisher to all flights in vicinity of grid 255202. Local airspace is secure.
A jednak, zobaczcie, jeszcze nie jest koniec.
I repeat, local airspace is secure. Proceed on course to target area of route November 2.
Co tam się dzieje w ogóle?
Punisher, this is Hunter Actual. Hunter 2-2 secure the SAM site at the southwest corner of main deck.
Chyba jeszcze będzie strzelanina.
Hunter 2-3 is proceeding towards the derrick building to disarm the explosives.
Kto wie w sumie. Zobaczymy.
Punisher actual to all strike teams. All SAM sites neutralized. Repeat, all SAM sites have been neutralized. Blue sky in effect.
A jednak mamy koniec misji. No i oto wprowadzenie do kolejnej, także obejrzyjmy je sobie i standardowo zakończymy odcinek i rozpoczniemy już w tym samym miejscu w kolejnym.
Six fleets mopping up. Time to move in. Long history of this building, not much of it pretty. Started out as a castle with an actual dungeon, built to withstand any siege. Building survived every brutal winter. The occupants, they weren't so lucky. The monastery didn't survive the purges. Over the last century, it's played host to anyone the government didn't want but couldn't kill. Place is filled with living casualties of the last war, which I swear I thought we'd won. But I suppose it's all a day at the races. You back the losing horse and this is where you end up. 627's the piece of meat Makarov wants, so let's cut him loose.
30 seconds.
No i mamy kontynuację naszego lotu
Hornet 2-1, this is Jester 1-1, flight of 2 F-15s, 4 harms for the section. Stand by for SEAD, over. Solid copy, Jester.
i wprowadzenie do kolejnej misji.
Go get 'em. Good tone, good tone. Fox 3, Fox 3.
Zobaczymy zaraz jej nazwę oraz to, gdzie dokładnie będziemy.
Good kill, good kill.
Hornet 2-1, you're cleared all the way in. Good luck. Out.
Hornet 2-1 copies.
2-2 copies all. 2-3, solid copy.
Oczywiście moje klimaty, śnieg, zima, ja bardzo lubię w takich klimatach grywać, bo bardzo zawsze podoba mi się krajobraz i atmosfera, no ale zobaczymy, jak to będzie wyglądać, jak już wylądujemy.
2 going in hot. Roger.
2-2-2-1. Good effect on target.
All snipers, they're doing damage.
Na razie robimy jedną wielką zadymę, zobaczcie.
Stand by to engage. Stabilize.
Roger.
All snipers, clear to engage.
Dobra, będziemy działać ze śmigłowca i tutaj sobie zakończymy ten odcinek i z tego miejsca rozpoczniemy kolejny oczywiście. Musimy zlikwidować kilka celi. Także żegnam się z wami, do usłyszenia, do zobaczenia w odcinku kolejnym. Na razie wszystkim, hej!